Witaj, drogi duchu światła. Pilna wiadomość jest wysyłana bezpośrednio do ciebie z nieba. Coś głębokiego i boskiego, czego nie można zignorować. W tej chwili ktoś tam na górze, kto cię głęboko kocha, chce cię ostrzec o czymś ważnym, co dzieje się w twoim domu, w miejscu, w którym powinieneś czuć się całkowicie bezpiecznie. Dom, schronienie, sanktuarium, miejsce, w którym powinieneś znajdować pokój i komfort, może napotykać niewidzialne wyzwania, które mogą wpłynąć na twoją duchową, emocjonalną, a nawet fizyczną energię. Ktoś na niebie zauważył to zagrożenie i teraz wzywa cię do zwrócenia uwagi na coś, czego być może jeszcze nie dostrzegasz. Jeśli czujesz, że potrzebujesz tej boskiej ochrony, polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać te słowo błogosławieństwa i ochrony. Niebo wysyła tę wiadomość z nieby miłością, chcąc, abyś przygotował się, chronił siebie i wzmacniał się duchowo. Dom, twój dom, nie jest tylko fizyczną konstrukcją. To święte miejsce, które powinno być strzeżone, chronione i pielęgnowane. A teraz coś ma się wydarzyć, coś, co może wpłynąć na ten delikatny balans pokoju i harmonii. Czasami wróg wykorzystuje luki, których nie zawsze potrafimy dostrzec, by zaatakować nasze domy i siać niezgodę, zamieszanie, a nawet strach. Ale nie bój się, drogi duchu światła, bo miłość Boga jest większa niż jakakolwiek ciemność, która próbowałaby się zbliżyć. Ostrzeżenie wysłane do ciebie jest jasne i bezpośrednie. Coś zbliża się do zakłócenia pokoju, który powinieneś odnaleźć we własnym domu. To ostrzeżenie nie jest po to, aby wywołać niepokój, ale by pomóc ci zrozumieć, że coś dzieje się, co może zakłócić twój pokój, pokój twojej rodziny i równowagę twojego domu. Być może nie zauważasz tego, ale niewidzialne siły próbują zaatakować twoje miejsce pokoju. Może odbywa się duchowa bitwa, której twoje oczy nie dostrzegają, ale która ma bezpośredni wpływ na twoje dobre samopoczucie emocjonalne, fizyczne, a nawet duchowe. Jeśli potrzebujesz ochrony, wpisz w komentarzach „akceptuję tę boską wiadomość”, aby wzmocnić energię tej wiadomości, która dociera do ciebie. Ta wiadomość pochodzi od kogoś, kto już przeszedł przez trudności tego świata, a teraz mieszka w wiecznym pokoju obecności Jezusa Chrystusa. Chcę cię ostrzec przed niewidzialnym zagrożeniem, które zbliża się cicho, próbując wtargnąć do twojego życia i domu, przynosząc ze sobą zamieszanie, niepewność i niepokój. Biblia naucza, że świat duchowy jest tak rzeczywisty, jak świat fizyczny, a nasze domy mogą stać się polem bitwy, gdzie siły dobra i zła rywalizują o kontrolę nad naszym świętym miejscem. Ale drogi duchu światła, nie pozwól, aby strach cię pochłonął. Pamiętaj, że obecność Boga w twoim życiu jest silniejsza niż jakakolwiek ciemność. Miłość Boga oświetli każdy zakątek twojego domu i usunie każdą negatywną siłę, która będzie próbowała go zaatakować. Ważne jest, abyś posłuchał tego boskiego ostrzeżenia, które przygotowuje cię do powrotu do pokoju, ochrony i bezpieczeństwa, których tak pragniesz. Sam Bóg, w swojej nieskończonej dobroci, prosi cię, abyś otworzył oczy i serce, by dostrzec duchowe siły działające wokół ciebie. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, by wzmocnić swoją wiarę i otworzyć serce, by przyjąć boskie wskazówki. Walka duchowa, która ma miejsce w duchowym świecie, jest realna, ale zwycięstwo jest gwarantowane dla tych, którzy powierzają swoją ufność Bogu. Obecność Boga chce uczynić Twój dom świętym i chronionym miejscem, w którym pokój Chrystusa będzie panował. Walka nie toczy się przeciwko ludziom ani okolicznościom, ale przeciwko niewidzialnym duchowym siłom, które próbują osłabić Twoją wiarę i przynieść niezgodę do Twojego domu. Jeśli chcesz, aby Twój dom był chroniony, wpisz w komentarzach anioły uzdrowienia, aby energia tej ochrony dotarła do Ciebie i Twojej rodziny. Może zastanawiasz się teraz, co może dziać się w moim domu? Dlaczego ta wiadomość jest tak pilna? Powód jest prosty. Wróg stara się wtargnąć w miejsca pokoju, takie jak Twój dom, zwłaszcza gdy jesteś bardziej podatny na słabości. Próbuje siać niezgodę, strach i podziały wśród członków rodziny. Stara się infiltracją w codziennych sytuacjach wprowadzać niepokój. Ale dobra wiadomość jest taka, że kiedy słuchasz tej wiadomości i działasz w wierze, zapraszasz boską światłość, by usunęła cienie Twojego życia. Obecność Jezusa Chrystusa w Twoim domu daje Mu władzę do wyrzucenia wszelkich negatywnych wpływów, wszelkich złych duchów, które próbują zakłócić Twój pokój. Kiedy powierzysz swoją ufność Chrystusowi, stanie się On obrońcą Twojego domu, usuwając wszelkie zagrożenia i przynosząc z sobą niezmącony pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Teraz nadszedł czas, aby podjąć działanie. Nie chodzi tylko o to, by usłyszeć wiadomość, ale by działać na jej podstawie. Poświęć swój dom Panu, módl się o ochronę i uzdrowienie, a pozwól, by światłość Chrystusa przemieniła każdy zakątek Twojego domu. Kiedy działasz w wierze, transformacja zaczyna się dziać. Światłość Boga, jak boski płomień, rozproszy wszelką ciemność, przynosząc bezpieczeństwo, którego pragniesz. Niech będziesz otoczony błogosławieństwami i niech Twój dom będzie chroniony przez boską światłość. Jezus Chrystus jest gotów przywrócić pokój w Twoim domu i wzmocnić każdego członka Twojej rodziny. Każda trudność, którą przeżywasz, nie pójdzie na marne. Bóg działa, by przemienić Twój dom w miejsce ciągłych błogosławieństw. Pamiętaj, że nie ma znaczenia, jak wielka jest walka, Bóg jest po Twojej stronie. On jest obrońcą Twojego domu, tarczą przed wszelkim złem. Niech wiara w Jezusa Chrystusa będzie siłą, która porusza Twoje serce, przynosząc pokój, harmonię i miłość do Twojego domu. Pozwól, by Chrystus stał się Panem Twojego domu, zapraszając Jego pokój, światłość i ochronę do każdego świętego zakątka. Dlatego, drogi Duchu Światła, nie pozwól, by strach czy wątpliwości zdominowały Twoje myśli. Wiedz, że powierzając się Bogu, nie tylko chronisz swój dom, ale zapraszasz przemianę i boskie błogosławieństwa do swojego życia. Niech Twoja wiara zostanie odnowiona, Twój dom zostanie przywrócony do pierwotnego stanu, a pokój, którego szukasz, stanie się pełny w Twoim sercu. Niech światłość Chrystusa Cię otacza, przynosząc ochronę, uzdrowienie i pokój. Niech błogosławieństwa Boże dotrą do każdego zakątka Twojego domu, a Twoje życie będzie pełne obecności Boga, teraz i na zawsze. Amen.